Gdy tylko moja siostra zobaczyła test ciążowy, w jej głowie rozbrzmiewały tylko jedno zdanie: jak to możliwe? Dlaczego właśnie teraz? Dzieci? Przecież wcale nie jest gotowa na maluszka. Wszystko zaczęło się, gdy miała szesnaście lat i dowiedziała się, że jest w ciąży. Zaszła w ciążę z chłopakiem, którego uważała za sens swojego życia. Kiedy test pokazał dwie kreski, wszyscy byliśmy bardzo zaskoczeni, bo zupełnie się tego nie spodziewaliśmy. Ten chłopak dobrze wiedział, że jest dla niej pierwszy, ale zaczął szukać wielu wymówek, żeby uniknąć odpowiedzialności ojca, a nawet podejrzewał ją o zdradę. Kilka dni później zablokował jej numer i na zawsze zniknął z jej życia. Siostra została sama z tym problemem. Dokładnie wiedziała, co zamierza zrobić dalej. Postanowiła przerwać ciążę. Głównym powodem była niechęć do posiadania dzieci w tamtym momencie. Poza tym planowała się rozwijać, doskonalić i budować udaną karierę. O jakim dziecku mogła więc być mowa? Rozumiała, że nie będzie w stanie dać maluchowi tej miłości i troski, jakich potrzebuje. Pozbyła się dziecka i długo się za to karała. Z czasem jednak udało jej się to wszystko przejść, kontynuowała naukę i równocześnie budowała karierę. Przez kolejne kilka lat spotykała się z chłopakami tylko dla zabawy i spędzania czasu. Dopiero przyszły mąż dał jej poczucie bezpieczeństwa na przyszłość i zmienił jej myślenie. W wieku trzydziestu lat postanowiła, że chce mieć dzieci. Jednak ich próby okazały się bezskuteczne. Wtedy zwrócili się do wszystkich możliwych lekarzy, aby przejść badania i znaleźć prawdziwą przyczynę. Okazało się, że oboje są zdrowi. Jedyną możliwą przyczyną był ten aborcja z młodości. Opowiedziała o tym mężowi, który ją wspierał. Od tamtej pory postanowili żyć dla siebie, a jeśli uda się zajść w ciążę, będą bardzo szczęśliwi. Teraz ma pięćdziesiąt jeden lat. Wydaje mi się, że jakby wróciła do młodości. Przed nią pozytywny test ciążowy, a ręce drżą jak kiedyś, gdy miała szesnaście lat. I chyba decyzja będzie taka sama jak wiele lat temu. Jest już za stara, by zostać matką. Co ma teraz zrobić? Kiedy urodzić, wychować? Co byście poradzili? Takie wyznanie przesłała nam moja siostra. A co wy myślicie o jej wyborze?